Cześć, witam, xgrosz z tej strony. Widzę, że chyba wróciły mi komentarze pod filmami i wcale nie musiałem restartować komputera, tak jak tutaj mi pomoc techniczna podpowiadała, żeby zrestartować komputer. No dobra, żarty żartami. Cieszę się, że komentarze są pod spodem, więc oczekuję, że zobaczę od Was Wasze komentarze pod tym filmem również. A zaczynając dzisiaj, o czym dzisiaj będziemy mówić? Dzisiaj na początku powiemy sobie o testnecie, który wystartował na sieci Pulsechain. Ja widzę, że tutaj właśnie choćby nawet w tym komentarzu 12 minut temu widzę, że i to się powtarza. Sporo osób ma problem z tą siecią testową Goerli na Ethereum, więc jeżeli chcecie przetestować, jak odebrać XEN i jak się obsługiwać z XEN, możecie go przetestować od dzisiaj już na sieci Pulsechain i zaraz sobie pokażemy, zaraz sobie powiemy, jak to zrobić. A następnie zerkniemy i tutaj dla wszystkich bardziej zaawansowanych, co już są ze mną dłużej na kanale i co lubią ze mną tradować, zerkniemy sobie choćby na ciekawostkę z ostatniej chwili, a więc na tego mojego shorta, co miałem na Ape i przykład, dlaczego z wczorajszego filmu, dlaczego tak bardzo lubię ustawiać właśnie stop lossa na zielono. Wczoraj właśnie tutaj ustawiłem stop lossa na zielono, bodajże na 5,30 czy coś w tym stylu, a proszę, dzisiaj Ape w nocy wyskoczył do prawie 6,30, więc ten stop loss na zielono to jest coś, co ja bardzo, bardzo lubię praktykować. Dlaczego? Ponieważ wtedy budzisz się rano, rynek poszedł nie w tą stronę, co zakładałeś, ale do portfela ciągle wskakuje zysk i nie ma żadnej straty i nie ma dylematu. Więc o tym sobie powiemy raz jeszcze. Do tego dotkniemy również tego spot tradingu i tych zerowych opłat na spot tradingu, o których również wspomniałem. To jest również dla wszystkich, co chcą poczuć trading i spróbować poznać trochę tradingu. Ten spot trading jest bardzo, bardzo dobrym jakby startem. Pierwsza rzecz, zero opłat. Druga rzecz, zero możliwości zlikwidowania pozycji. Ale o tym za chwilę. Zacznijmy od samego początku. A więc, tak jak tutaj czytamy w komentarzu, wiele osób i tutaj, i widzę tutaj również na naszym Telegramie, wiele osób narzeka na tą sieć Ethereum. Widocznie widzicie, na tym to wszystko polega, że takie rzeczy trzeba opanowywać. To trochę czasu zajmuje, a więc poznać, jak działa sieć testowa na Ethereum, poznać, jak działa sieć testowa na Pulsechain, o tym, jak dodać sieć testową na Pulsechain robiłem już kilka filmów. Wchodzicie na pulsechain.com, tutaj mamy wszystkie wiadomości, co potrzebujemy. Dodajemy sieć testową Pulsechain do naszego MetaMaska. Następnie Jeżeli będziecie mieli 0 pulsów na tym adresie, wszystko, co potrzebujecie, to jest tutaj ten faucet, to jest pulsechain.com strona. Klikacie na tą stronę faucet, łączycie tą stronę z portfelem i co? I robicie request i 10 pulsechainów wpada Wam na wasz portfel. Jesteście na sieci testowej Pulsechain, na waszym MetaMasku macie 10 pulsechainów i co wtedy? I wtedy możecie przetestować sobie śmiało odbieranie darmowych XEN. A więc wchodzimy na XEN i znowu link do tej strony, do tej sieci testowej macie zarówno na Telegramie, macie go również na moim Twitterze i wrzucę go również w opisie tego filmu. A więc przechodzicie tutaj i co? I naciskacie sobie. To jest bardzo proste, dlatego to jest tak proste zrobione, aby było to dla wszystkich nowicjuszy rynku krypto, aby każdy mógł to opanować, aby dosłownie babcia, dziadek, jak i zwyczajny szkolniak mógł to spokojnie opanować. Mint Free XEN. Wymintuj sobie darmowe Zeny. Macie podłączony portfel, widzicie to w prawym górnym rogu, adres swojego portfela i naciskacie Mint Free XEN. I w tym momencie, tutaj jak widzicie, ja już tutaj zrobiłem sobie swój pierwszy mint, a więc ustawiłem, że 2 dni. Nacisnąłem 2 dni, nacisnąłem mint, potwierdziłem w MetaMasku i jest. I czekam. Czekam teraz 2 dni. Wygląda na to, że 33 tysiące dostanę za te 2 dni z tych Zenów. Oczywiście, jeżeli ludzi, którzy tutaj będą się, że tak powiem, podłączać pod mintowanie, im więcej ludzi, tym więcej Zenów ja dostaję, tym więcej Zenów oni dostają. Na tej zasadzie to polega, o tym już rozmawialiśmy z Jackiem na naszej audycji, więc jak to działa? No i tyle. I czekamy. Po dwóch dniach co robimy? Po 2 dniach wracamy tutaj i po prostu claimujemy nasze Zeny. Nasze Zeny wpadają nam do naszego portfela, a wtedy możemy nacisnąć Stake XEN, a więc stake'ujemy swoje Zeny i możemy je zastejkować. I znowu od jednego dnia do 1000 dni i tyle. Maksymalnie tutaj, jeżeli chodzi o mintowanie, w tej chwili to mamy 100 dni maksymalnie. Jeżeli chodzi o stakeowanie, możemy maksymalnie na 1000 dni, ale to jest wszystko testowo. To jest wszystko testowo po to, aby poznać. Dlatego warto sobie zrobić ten 1-2 dni, 1-2 dni, po to, żeby zobaczyć, jak to jest. Zamintować, odebrać, zastejkować, odebrać.
i być gotowym do tego, kiedy sieć wystartuje. Kiedy sieć wystartuje, wtedy dosłownie tak samo będzie wyglądał ten dashboard, tak samo będziemy to robili, tylko już na realnych, prawdziwych Zenach i prawdziwych sieciach. Teraz, czy to będzie sieć Ethereum, która będzie od razu obsługiwana, czy to będzie sieć Pulsechain, na którą ciągle musimy czekać. Więc tak to wygląda. A teraz, co chciałem dodać, to jest to, że wygląda na to, że przynajmniej tak Jack zapowiada, że będzie to mniej więcej około 2 tygodni, zanim to wystartuje. W tej chwili wszystko trafiło na audyt, czekamy na audyt, audyt wróci i w zasadzie wszystko już jest gotowe. I to jest najprostsza rzecz i najbardziej przyjemna rzecz w świecie krypto, kiedy coś właściwie nie kosztuje cię nic, a możesz dosłownie to pobrać. I teraz tak, XEN na sieci Pulsechain to jest inny XEN niż na sieci Ethereum. To jest tak jak hex na sieci Pulsechain i hex na sieci Ethereum i hex na sieci Ethereum Proof of Work. To są trzy różne heksy będą. Tak samo tutaj, dwa różne Zeny będą. Musicie to sobie, że tak powiem, zrozumieć i oczywiście i tu będziemy odbierać, i tu będziemy odbierać i teraz, tak jak powtarzam cały czas i chciałbym, abyście to zrozumieli, to jest czysto edukacyjny token, aczkolwiek wiadomo, że rynek nada mu jakąś cenę. Po jednej stronie, na jednym łańcuchu, na drugim łańcuchu, wszędzie ten token dostanie jakąś cenę. Nie oczekujcie tutaj miliona procent w ciągu jakiegoś krótkiego czasu, bo to się nie wydarzy. Wątpię, aby to się wydarzyło, tak bym to powiedział. Teraz, jeżeli mówimy o latach do przodu, to teraz wszystko może się zdarzyć. Tego nie wiemy. Wiemy, że Jack Ma, czyli twórca tego tokena, ma z tym jakieś plany i ma ochotę budować wokoło tego tokena cokolwiek. Prawdopodobnie inne osoby, które są w kręgu, zaczynają się zastanawiać, czy czasami nie byłoby to łatwiejsze do budowania na tym lub wokoło tego tokena jakiegokolwiek innego produktu. Więc to co się wydarzy po starcie, to już jest nasze jakby założenia, nasze oczekiwania, ale musimy zdać sobie sprawę, to co wiemy i to co myślimy, że może się wydarzyć. To są dwie różne rzeczy. Wiemy jedno, wiemy, że token XEN możemy sobie wymintować za darmo. To wiemy. Co nie wiemy, ale możemy zakładać, to jest to, że rynek nada mu pewną wartość, a następnie świat krypto zacznie na przykład doceniać to, że ten token działa w taki, a nie inny sposób i może mu nadać jeszcze większą wartość. To możemy oczekiwać, ale to już są nasze założenia, więc w taki sposób bym do tego podchodził i wtedy nie ma żadnych rozczarowań. Także przetestujcie sobie XEN na Pulsechainie, przetestujcie sobie XEN na Ethereum, jeżeli wiecie, jak tam się wszystko obsługuje i nie oczekując zbyt wiele, ale testując ten świat krypto w taki, a nie inny sposób, możemy naprawdę zostać mile zaskoczeni. Tak bym to powiedział. Teraz, jeżeli macie pytania, jeżeli jesteście początkujący w świecie krypto, pod spodem w opisie macie również link do zencryptomission.pl, czyli zenmission.pl. To jest tutaj ten oto pokój na Telegramie, gdzie mamy tutaj 1000 użytkowników i mam nadzieję, że między sobą rozmawiając, bardziej zaawansowani pomogą tym mniej zaawansowanym, tym początkującym, krok po kroku zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Zna ktoś może sposób, jak w jednej przeglądarce zainstalować kilka rozszerzeń MetaMask? Nie chodzi mi o kilka adresów, tylko o nowe portfele z seedami. Wydaje mi się, że musiałoby to być tak, że za każdym razem musiałbyś oninstalowywać i zainstalowywać, albo inaczej, musiałbyś mieć w tej samej przeglądarce kilka profili. Czyli musiałbyś mieć w tej przeglądarce jeden profil, drugi profil, trzeci profil, czyli na kilka profili musiałbyś mieć tą przeglądarkę i przełączać między tymi profilami. Tak mi się to wydaje. Ot taka szybka odpowiedź. <clears throat> Tak czy inaczej, tak to wygląda. Teraz, przechodząc do tego, co mówiłem tutaj również, a więc zero opłat na Bybicie, jeżeli chodzi o zwyczajne kupowanie i sprzedawanie kryptowalut. Jeżeli zwyczajnie kupujesz lub sprzedajesz krypto na Bybicie, nie ma tutaj opłat. I to jest niesamowite. Tutaj w ogóle ktoś mi napisał, że napisz do Bybita, żeby był w języku polskim. Tak nawet KuCoin jest w języku polskim. Teraz taka ciekawostka z ostatniej chwili, która to jest taka ala, nie wiem, czy to plotka, czy to pogłoska, czy to, bo sam jeszcze tego dokładnie nie sprawdziłem, ale powiem wam coś. Wszyscy wiemy, że nie powinniśmy trzymać krypto na giełdzie, albo krypto, które trzymamy na giełdzie, jest zagrożonym krypto. Więc powiem wam, KuCoin, z tego, co tutaj ludzie analizują, patrząc on-chain, czyli na łańcuchu, co się dzieje z KuCoinem i portfele KuCoina, miał zbyt dużo obstawił na Lunę i tam brakuje, przynajmniej tak wygląda według tych wszystkich analiz on-chainowych, tam brakuje w KuCoinie sporo, sporo pieniędzy na tych portfelach. Mają dziurę Tam ktoś analizuje, że na około pół miliarda dolarów. Więc uważajcie, jeżeli chodzi o KuCoin i trzymanie zbyt dużych środków na KuCoinie, aby was to nie zaskoczyło. Teraz, czy to jest i jak bardzo to jest wiarygodne to, co mówię, to nie wiem, ale uważam, że lepiej być ostrożnym i na zimne dmuchać, szczególnie, że wszyscy wiemy, że na giełdzie nie trzymamy środków, których nie możemy sobie pozwolić na stratę, ponieważ w każdej chwili, gdy mamy swoje środki u pośrednika, a giełda jest pośrednikiem, to te środki są zagrożone w 100%, że możemy je stracić, 100% tych środków. Więc tak do tego podchodźmy. A KuCoin proponuję, aby sobie wszyscy sprawdzili. Teraz, wracając do Bybita. Wczoraj na filmie fajnie pokazałem Wam tutaj, i to jest dla wszystkich tych, co próbują zmierzyć się z tym pierwszymi ruchami w tradingu, zanim przeskoczycie na dźwignię, zanim zaczniecie pożyczać pieniądze od giełdy, bo dźwignia to nie jest nic innego, jak tylko i wyłącznie pożyczanie pieniędzy od giełdy. A więc zanim przeskoczycie na dźwignię, proponuję, abyście spróbowali zwyczajny spot trading, czyli zwyczajne kupowanie i sprzedawanie. Pierwsza rzecz, macie najzwyczajniej w świecie zero prowizji na kupowanie i sprzedawanie, a druga rzecz, ciągle jest to dosyć, dosyć profitowe. I teraz pokażę Wam coś. Tu jest akurat mój stop loss na zielono, który uwielbiam ustawiać. To jest dla wszystkich traderów tych z dźwignią. Stop loss na zielono, shortowałem wczoraj Ape, tam nawet Swoboda shortował Ape, ja sobie shortuję tutaj, myślę, a podepnę się, całkiem dobrze tu wygląda. Tutaj wskoczyłem na tego shorta, shortuję Ape'a, dobra, wszystko dobrze wychodzi, ale myślę, ja lubię mieć stop lossa, więc jak tylko byłem dobrze na plusie, ustawiłem tutaj bodajże stówę, byłem na plusie, to ustawiłem sobie stop lossa na zielono. I co? I bum, wszystko wróciło w górę. Zobaczcie. I to jest właśnie dlaczego ja lubię ustawiać stop lossa. Za każdym razem jak ustawiam stop lossa i budzę się, a rynek nie poszedł w tą stronę, co zakładałem, ciągle mam odjęte tutaj zyski i wrzucone do mojego portfela z tej pozycji. Dlatego, jeżeli jak widzicie, że ja mówię o tym stop lossie na zielono, to wolisz mieć mniejszy zysk, który wpadł ci do portfela, tak jak wczoraj tutaj w przeciągu jednego dnia, tutaj macie 400, tu macie 100, niż złapać się, że jesteście nagle, wasza pozycja jest zagrożona, szczególnie, że tutaj robiłem to na dźwigni 10. Więc to jest to. A teraz wracając do spot tradingu, to chciałem Wam powiedzieć, że spot trading, choćby taki bot, którego mamy ustawionego, ja mam ustawionego na Bybicie i to jest, zobaczcie tutaj, Trade and Trading Bot. I tutaj ten bot to jest zwyczajne kupowanie i sprzedawanie jako spot kupowanie i sprzedawanie pozycji. I tutaj to jest akurat ustawiony na XRP. I zobaczcie, jak ten bot na XRP się zachowywał. Tu mamy historię, a więc mamy tutaj, gdzie kupował, gdzie sprzedawał i zwykle pomiędzy 32 a 38. I tutaj nawet kupił za 36,50, sprzedał za 38. Tutaj kupił za 35, sprzedał za 36,50. Takie oto ilości XRP. I to jest zwyczajne kupowanie i sprzedawanie. Jak pójdziemy tutaj właściwie do XRP, właściwie jakbyśmy sobie chcieli kupować i sprzedawać XRP, to w ten sposób robimy to, a więc idziemy do Trade, Spot Trading, USDT i tutaj mamy, proszę, i szukamy XRP, boom, XRP, Trading View, lubię to Trading View sobie przerzucę, o i proszę. I tutaj mamy 4-godzinowy wykres sobie rzucimy, żeby było łatwiej. Proszę bardzo. Tutaj mamy 4-godzinowy wykres i w jaki sposób to szło. Bum, bum, bum. I tak to się od 30 dni, widzicie, waha, więc zawsze, jeżeli jest jakaś konsolidacja i poruszamy się w pewnym przedziale cenowym, to nieważne, gdzie sobie ustawicie, zawsze dołek, górka, dołek, górka, to jest, jak widzicie tutaj, bez emocji kupowanie i sprzedawanie. Bez emocji kupowanie i sprzedawanie. I w taki sposób choćby, jak widzieliście, można sobie ustawić takiego bota i ten bot choćby, bot to jest zła nazwa, ja o tym mówiłem, to jest zwyczajna siatka zleceń, kupna i sprzedaży. Tak bym to powiedział, nie wiem, dlaczego to bot na to mówią. I w taki sposób przez 30 dni kupowanie i sprzedawanie tego XRP z 1000 zarobiło mu 157, a więc 15%. Niby niewiele, ale tak to wygląda. W świecie krypto to jest niewiele. W świecie tradycyjnym to by było dużo wiele. Wiele to jest, zależy po prostu, czy tutaj macie 3 zera, 4 zera czy 5 zer. To jest wszystko. Więc Bybit i tutaj również do Bybita i do Binance'a i do innych giełd, do KuCoina. Powiem Wam tak, ja w tej chwili mówię o Bybicie dlatego, ponieważ Bybit jest taki, jaki jest. I w tej chwili daje mi najlepsze, że tak powiem, możliwości, jak i najlepszą ofertę ze wszystkich innych giełd. Ale w momencie, jak ta giełda by się popsuła lub coś by zaczęli kombinować, to ja nie mam absolutnie żadnych powiązań z tą giełdą, przeskakujemy i szukamy czegoś lepszego. Ale w tej chwili uważam, że to jest giełda, na której chyba najlepiej tutaj w świecie krypto mi się obraca. KuCoin jestem lekko, że tak powiem, zaniepokojony tym, co czytałem i dlatego z KuCoinem lekko uważałbym. Szczególnie jeżeli macie jakieś większe środki lub sobie tam trzymacie po prostu swoje krypto na KuCoinie. Proponuję sprawdzić te wszystkie wiadomości, o których mówiłem. No i co? I tyle na dziś. Jeżeli chodzi o nasze krypto, Hex testuje swoje 3 centy. Wisimy tutaj na tych 3 centach, jak na włosku bym powiedział. Hex na Proof of Work, tutaj 0,01 centa, a więc od tak, a resztę tutaj tych naszych obserwowanych krypto, Hedron tutaj się lekko tutaj cofnął do tyłu, Pulse Doge też, chociaż tu w ostatnim czasie zaczęły odbijać. Dodeka moim zdaniem to już jest taki lekki trup, ponieważ powiem wam, że cokolwiek tu się dzieje na Dodece, to ten złodziej podpięty pod ten 1% zysków dostaje jakiekolwiek środki, no i świat krypto nie chce tutaj nic robić. Zobaczcie, 1000 dolarów raptem chyba, czy to jest chyba w dolarach, 1000 dolarów obrotu, to jest jakby nic. Więc Dodeka jednak był niewypał. Dodeka to było, tak jak mówiłem, że w świecie Pulsechaina, wokoło Pulsechaina, wokoło Ryśka pojawi się wiele, wiele dobrych projektów, ale również będą, że tak powiem, ludzie próbują, źli gracze spróbują wykorzystać to, że tutaj jest, wiecie, taki hype i tyle pozytywnego się dzieje i będą próbować tutaj zrobić coś złego. Więc tak właśnie od Dodeka. Niby dobry zamysł, a jednak nie. Więc tak to zostało. No i co? A! Dla tych wszystkich, co tam napisałem kiedyś, bo powiem wam, że tyle co wszedłem w tą Dodekę, a tutaj już ten ocean wysechł. Ten wieloryb usycha mi tutaj, usycha. Tak to wygląda. Tyle na dziś. Dzięki wielkie i co? I do usłyszenia następnym razem. Cześć.